Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Uuu! Wesołych świąt!
Płockie Ogrody Światła już otwarte. W tym roku otwarcie nastąpiło już czternastego grudnia. Przez kilka kolejnych tygodni odwiedzający Wzgórze Tumskie będą mogli spacerować w niezwykłej scenerii.
W tym roku instalacja jest naprawdę duża. To jest aż trzysta tysięcy punktów światła i co jest dla nas też ważne, w technologii L E D, więc zużycie tego prądu jest dziesięciokrotnie mniejsze niż w przypadku tradycyjnego oświetlenia. Także tych przygotowań tutaj było bardzo, bardzo dużo, ale no myślę, że efekt mówi sam za siebie i, i, i też obecność tylu osób, które dzisiaj spędza z nami tutaj czas.
Sobotnie otwarcie Ogrodów Światła rzeczywiście przyciągnęło sporą grupę ludzi. Ogrody będą czynne do szóstego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku.
Nie ma właściwie takiego jednego motywu przewodniego, każdy znajdzie coś dla siebie. Można tutaj znaleźć i postacie ludzkie, takie jak na przykład baloniarz, i wiele jest motywów zwierzęcych, wróble, wielki paw, który przykuwa naprawdę uwagę od samego początku, yy, yy, ramka do robienia zdjęć, naprawdę jest, jest w czym wybierać.
Światła będą włączane codziennie o godzinie szesnastej i będą gaszone o północy. Wyjątkiem jest okres bożonarodzeniowy, Sylwester i Nowy Rok. W te dni ogrody będą czynne aż do trzeciej.